Tegoroczna dotacja z Urzędu Miasta Wejherowa na pewno zostanie przeznaczona w dużej mierze na wyjazdy klubowe zawodników. Jeździmy po całej Polsce, turnieje w całej Polsce w kickboxingu, turnieje w Europie. Wczoraj właśnie wróciliśmy ze Słowacji z 8 medalami.
Bardzo się z tego tytułu cieszymy, bo dla nas jako stowarzyszenia, które dopiero drugi rok startowało, jest to wielkie wyróżnienie, wielkie, wielkie w sumie przedsięwzięcie to, że nasze dzieci mogą drugi rok z rzędu odbywać jazdę w stajni Pegaz.
Otrzymaliśmy kwotę około 120 tysięcy złotych, która jest środkiem przeznaczonym na realizację dla miasta trzech zadań. Pierwsze, które jest dla nas najbardziej znaczące z uwagi na i ilość osób objętych tym projektem i zaangażowanie pracowników, to jest zwiększanie dostępności leczenia uzależnienia od alkoholu i współuzależnienia dla mieszkańców miasta Wejherowa.
Jest to bardzo istotna pomoc, bo ona obejmuje bardzo szeroki zakres.
Planujemy wyjazd na Węgry, także na pewno ta dotacja nas tutaj dużo wspomoże, umocni nasz budżet.
Ta kwota to jest 5000 zł. Zostanie przyznana na zajęcia hipoterapii dla 7 naszych podopiecznych przez 7 miesięcy w roku. Będą to zajęcia się odbywały raz w tygodniu.
Drugie zadanie to jest pomoc psychologiczna dla osób uwikłanych w przemoc domową. Trzecie zadanie to jest realizacja punktu konsultacyjnego dla osób eksperymentujących ze środkami psychoaktywnymi i członków ich rodzin.